Witam serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj zajmiemy się zrobieniem pasty z kurkumy. Jest to wspaniały, naturalny antybiotyk i warto taką pastę sobie zrobić, ponieważ możemy jej użyć do wielu, do wielu produktów. Możemy ją używać czy do sałatek, do zup, do sosów, do herbat. Także spróbujemy sobie ją zrobić. Co będzie potrzebne? Będzie potrzebne tylko dwa składniki, a właściwie trzy. Dokładnie trzy. Czyli woda. To może być szklanka, może być pół szklanki, w zależności ile chcemy tej pasty mieć. Ja tutaj użyłam pół szklanki. Do tej ilości użyję teraz kurkumy w proszku. Około 3 łyżeczek. Łyżeczek, no takich dobrych łyżeczek, prawie łyżek. I do tego jeszcze użyjemy troszeczkę pieprzu. Te trochę pieprzu to będzie około, zaraz powiem, to 1/3, dosłownie 1/4 łyżeczki. Tu mi troszeczkę już wcześniej wpadło, także pieprzu, ponieważ kurkuma lepiej jest przyswajalne są te jej składniki, jeżeli mamy dodatek pieprzu. Teraz dokładnie mieszamy i umieszczamy na gazie, na ogniu, ciągle mieszając. I to się parę minut, około 8 godzin, o matko, godzin, ładnie, ładnie bym ugotowała. Minut, oczywiście, że parę minut, czyli 5-8 minut. Ona zgęstnieje, zrobi się taka właśnie gęsta. Za chwilkę pokażę. I przełożymy sobie po prostu do słoiczka. Taki słoiczek możemy przechowywać gdzieś około 2-3 miesięcy w lodówce. No właśnie. Już się tutaj ładnie pogotowało chwilę i widać, że już zgęstniało. Robi się gęste. Jeszcze chwilkę poczekam. Cały czas po dnie trzeba tutaj mieszać, żeby się właśnie nie przywarło, nie?
No dobrze. Jeszcze chwilkę i zaraz przelewamy. Widzicie, jaka fajna robi się taka konsystencja. Dobrze. I już nasza pasta się fajnie wygotowała woda. Nie robię takiej gęściejszej. Można jeszcze ją odparować, jeżeli ktoś chce bardzo taką gęściejszą, ale ona jeszcze w słoiczku w lodówce i tak się zgęstnieje, będzie <clears throat> gęsta, więc teraz co nam pozostaje, to przełożyć sobie do jakiegoś naczynia, najlepiej słoiczka. Dobrze. I uzyskaliśmy tyle pasty, <clears throat> którą możemy sobie użyć przez najbliższe dni do wykonania jakiejś fajnej mikstury do pokarmów, do sosów, do sałatek, do zup, do past oraz zrobić słynne złote mleko, cudowny antybiotyk. I dzisiaj sobie zrobimy taki złoty napój z pastą z kurkumy, którą wcześniej zrobiłam. Tak wygląda. I teraz sobie mam tutaj takie zagrzane mleko kozie akurat. Ale oczywiście może być każde inne, jakie używacie. Teraz sobie biorę taką tej pasty. Malutka jest łyżeczka, dlatego biorę sobie dwie takie malutkie. To będzie taka jedna porządna łyżka. <clears throat> Pasty z kurkumy. Wrzucę sobie trochę świeżutkiego imbiru. No i teraz jeszcze coś zdrowego sobie włożymy, mianowicie miodek. Miodek. Ja tutaj mam miód lipowy. Taką dobrą łyżkę sobie włożę. Ktoś lubi więcej, bardziej słodki, może sobie dać więcej miodku. Oczywiście. No i teraz to zamieszamy. Można jeszcze sobie tutaj wrzucić goździka, cynamon, kardamon, dosłownie kto jakie przyprawy lubi.
Mleczko jest podgrzane. Bardzo dobre. I cała szklaneczka takiego cudownego napoju, który warto sobie chociaż od czasu do czasu zrobić. A nawet jak nie mamy pasty z kurkumy, to możemy samą kurkumę też dodać. Ale w tej postaci jest bardzo smaczne.